Hej wszystkim, witam w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony jak zawsze Kinga. A w dzisiejszym filmie, w związku z tym, że mamy już wrzesień i nie wiem jak wy, ale ja jak zaczyna się wrzesień, to po prostu czuję jesień. Czuję wszędzie jesień, więc dzisiaj zrobimy sobie taki jesienny makijaż i długo się zastanawiałam, jaki ten makijaż zrobić. I wiecie, myślałam o takich typowych, wiecie, pomarańczach, typowych brązach, typowych, wiecie, takie totalnie typowe kolory dla jesiennego makijażu. Ale stwierdziłam, że patrząc na tą paletkę, kojarzy mi się bardzo właśnie z jesienią, zwłaszcza właśnie mówię te kolory, których tutaj, tu, które tutaj są. Więc zrobimy sobie dzisiaj makijaż jesienny paletką z Baby Yodą. Czyli, no prosto mówiąc, zrobimy sobie jesienny makijaż w takich zieleniach, takich złotach, w bardzo takim właśnie takim jesiennym vibe'ie. Zanim zrobi, zaczniemy robić ten makijaż, to pamiętajcie, żeby zejść na dół i zasubskrybować mój kanał oraz dać łapkę w górę, bo to dla mnie mega jest motywujące i mega takie, wiecie, bardzo fajne. <laughs> A my nie przedłużając przechodzimy do robienia makijażu. No i słuchajcie, dla mnie jesienny makijaż musi być nawilżający, ponieważ no jesień wiadomo kojarzy nam się też trochę z taką suchą pogodą, ale z drugiej strony taką bardzo, bardzo mokrą, no bo pada, nie? No jakby jesień kojarzy się też z deszczem. Ale ja właśnie jesienią bardzo staram się nawilżać moją twarz, jak ogólnie przez cały rok, ponieważ mam skórę mieszaną, o, poza strefą T, wszystko tutaj, całe policzki mam po prostu suche. Więc baza nawilżająca i ja tej zawsze daję takie półtora pompki sobie na całą twarz, rozprowadzam pomiędzy palcami i po prostu po całości sobie nakładam. Niedługo też będę trochę przeorganizowywać, dekorować na jesienno właśnie moje, moje całe tło. Bardzo możliwe też, że troszeczkę się tutaj zmieni i będzie troszeczkę też inne tło. Może coś, coś planuję, ale nie chcę Wam też za dużo, za dużo zdradzać. Także myślę tutaj właśnie nad jakimiś jesiennymi dekoracjami. Jeżeli macie jakieś pomysły, to możecie dać znać w komentarzach albo napisać mi bezpośrednio na moim Instagramie w D M-ach. Jeżeli chodzi o podkład, podkład też nie chcę, żeby był jakiś mega mocny, dlatego wybieram sobie taki bardziej nawilżający, ale też troszeczkę kryjący podkład, oczywiście Better Than Perfect Eveline. I oczywiście wszystko wklepuję gąbeczką. Starałam się też sobie wybrać taki bardziej jesienny właśnie kolor, coś pod, pod kolor tego makijażu, który będziemy się robić, także zielona gąbeczka dzisiaj. <laughs> No i właśnie o taki efekt mi chodziło, czyli lekko kryjący, ale także nawilżenie i ładne takie wyrównanie po prostu kolorytu twarzy. Korektor pod oczy i tam, gdzie potrzebuję większego krycia, czyli tutaj troszeczkę na brodzie, no i tutaj, gdzie mam jakieś takie niedoskonałości. Okej. No i to mamy. Przechodzimy teraz do pudru i puder tak samo nie chcę, żeby był jakiś, wiecie, mega ciężki, mega jakiś nie wiadomo jaki, więc wzięłam sobie dzisiaj puder taki troszeczkę bardziej rozświetlający, żeby ta skóra też była, żeby ta skóra też była taka ładna. No i pudruję sobie całą twarz. Ostatnio, jak mogliście zauważyć na filmach, pudruję w sumie Po prostu pędzelkiem najszybciej i wiecie, <laughs> najprościej. No i wiecie, i on tak sobie przypudruje, przy, y, zmatowi tą twarz, ale to nie będzie taki chamski mat, tylko też będzie to taki ładniejszy mat, że tak powiem, bo jest minimalnie rozświetlający, także bardzo polecam ten puder, bardzo fajny jest. Konturowanie jesienią wolę znacznie bardziej yy, w kolorach zimnych, tak jak właśnie będzie nasz makijaż, także zimne konturowanie, Oh My Contour też z Bell. Ja jesienią raczej nie nakładam sobie różu, teraz się trochę przyzwyczaiłam przez lato nakładać sobie róż, ale no jesienią tego różu po prostu nie nakładam, także przejdziemy od razu do rozświetlacza, również z Bell. E, I jest to rozświetlacz taki, takim, wiecie, takim neutralnym właśnie kolorze, który nie jest ani za zimny, ani za ciepły i też nie jest ani za mocny, ani za lekki, więc no też go mogę Wam spokojnie polecić. No i teraz jeżeli chodzi o brwi, ja aktualnie mam laminację, więc sobie nic nie chcę robić z tymi brwiami, po prostu przeczeszę sobie grzebyczkiem. No i teraz gwóźdź naszego filmu, czyli paletka z Baby Yodą. Zacznę sobie, słuchajcie, od tego tutaj kolorku i położę go na całej powiece, skupiając się najbardziej na załamaniu. No i w tym załamaniu chcę to jak najmocniej, słuchajcie, wyblendować. Blend, blend, blend. Dobra, myślę, że to mamy. Teraz tym samym pędzelkiem, słuchajcie, no po, po co marnować kolejny, po co ten, zużywać kolejny. Ten sobie weźmiemy. Delikatnie, bo on jest ciemny. Strzepuję mocno. No i teraz pracujemy sobie typowo na załamaniu oraz zewnętrznym kąciku. Czyli zacznę sobie nakładanie tego od tutaj. I delikatnie w to załamanie. Takimi bardzo delikatnymi ruchami staram się jakby wbić totalnie jakby w załamanie. Czyli tak jak patrzymy, to jak widzicie, żeby tego jakby było widać, ale nie było widać. Czyli jakby pogłębiamy sobie nasze załamanie oka po prostu. Wtedy na, nadamy tym oczom taką fajną głębię. No i tak to wszystko sobie, o, tutaj w tą, w ten wewnętrzny kącik sobie tutaj dorzucamy. No i coś takiego powinno powstać. Dobra. Drugie oko. Też słuchajcie, nie staram się tego jak najmocniej wyciągnąć tego oka. Chcę, żeby to oko było mm, skupione. O, może w ten sposób, żeby ten kolor był taki skupiony jakby w naszym oku, a nie poza, poza nim. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Coś w tym stylu nam powstało. Ten sam kolor, ten zielony, nałożę sobie jeszcze na dolną powiekę. A dosłownie tak wiecie, tak troszeczkę, żeby po prostu było coś na tej dolnej powiece. Co, cały czas pracuję na tym samym pędzelku, słuchajcie. I też tego, tej dolnej powieki nie wyciągam za mocno w dół. Staram się, żeby jak naj, jakby, jak najmniejszą zrobić tą dolną powiekę też. Ok? I teraz mamy właśnie coś takiego powinno nam powstać, czyli takie coś, można powiedzieć, ala takie mini smoki, można tak powiedzieć. <laughs> Dobra, więc teraz potrzebujemy naszego palca i zaczynając od wewnętrznego kącika, zaczynamy so-, nakładamy sobie ten kolor złoto-zielono-srebrny i go nakładam, słuchajcie, no centralnie w wewnętrznym kąciku, żeby go sobie tutaj rozświetlić. Nakładając go także na delikatnie na początek dolnej powieki. No i na koniec, żeby coś nałożyć jeszcze na środek powieki, myślę sobie, żeby dać właśnie ten kolor, który chciałam dać na początek. Tutaj z tym naszym świecącym z wewnętrznego kącika i właśnie tym palcem, delikatnie blendując go z <clears throat> zewnętrzną, zewnętrznym kącikiem. I na sam koniec bierzemy sobie taki cienki pędzelek. Już wam pokazuję jak bliżej. O, taki, słuchajcie, cieniutki pędzelek. Polecam Wam szukać takich pędzelków na... To są pędzelki do zdobienia paznokci lub pędzelki takie, wiecie, typowo plastyczne. To mają właśnie takie cieniutkie, fajne pędzelki. I weźmiemy sobie teraz ten najciemniejszy, zrobimy sobie po prostu taką delikatną, ale rozmytą kreskę. Samą kreskę jakby, wiecie, bez jaskółki typowo, czyli tutaj po prostu jakby wklepuję tym cienkim pędzelkiem ten cień w linię rzęs i trosze, troszeczkę ponad. I dzięki temu nam powstaje takie, taka właśnie fajna rozmyta kreska, a nasze oko po raz kolejny powiększamy właśnie tą kreską. I ja to lubię robić jakby od, patrząc na wprost, to od jakby strony zewnętrznej naszej źrenicy i od tego momentu zaczynamy układać sobie tą kreskę i wiecie, dokładamy tyle, ile po prostu chcemy. Możecie też zrobić to kolorem czarnym na przykład. Ja postawiłam na brąz, ale mi się ręka trzęsie. <laughs> Postawiłam na brąz, żeby korzystać tylko z tej jednej paletki. Tu widzicie różnicę, to oko jest zdecydowanie bardziej otwarte, ale też bardziej takie wysmuklone, więc to oczko jest takie właśnie bardzo takie ładne, jesienne. I okej, mamy to! Mamy to! Jeszcze Wam się zbliżę do końca, żebyście zobaczyli efekt tych cieni. I teraz zobaczcie, jak moje oczy bardzo ładnie wyglądają w tym. Tutaj mi się coś... O. Ale to oczko jest bardzo ładne, słuchajcie, bardzo ładnie wygląda. No czuję taki vibe, słuchajcie, takie jesieniary po prostu, także idealny makijaż dla każdych jesieniar. I też ten kolor troszeczkę podbił kolor moich oczu. Ja mam takie oczy bardziej piwne, bardziej takie zielono właśnie, zielono-brązowe, coś w tym stylu. Także słuchajcie, no idealnie mi podbił kolor tęczówki. Teraz wystarczy tylko wytuszować rzęsy. No i zahaczyłam sobie tym tuszem, ale dobra, poczekajmy, aż to wyschnie. Ale tak, słuchajcie, no oczy mamy gotowe. Oczy i każdej jesieniary, słuchajcie. To jest makijaż typowy jesieniary. <laughs> Na sam koniec zostało nam pomadka, znaczy usta. I ja jesienią bardzo lubię stawiać na takie trochę ciemniejsze te kolory, dlatego wybrałam sobie kredkę brązową i mój ulubiony sposób na usta. Czyli bierzemy sobie jakąś taką mega kremową kredkę. Ja mam tutaj kredkę z Max and More Action, te kredki są wspaniałe. Obrysowuję sobie delikatnie usta, tak jak chcę, żeby one były obrysowane. Czyli ja sobie minimalnie je powiększam. Tak, załóżmy. Mamy dolną, do, do, dolną powiekę, <laughs> do, dolną wargę. I teraz Tę kredkę jakby sobie blendujemy w stronę ust. Tego słowa szukałam, blendujemy. Dołożę sobie jeszcze troszeczkę. Ale słuchajcie, taki, taki efekt mam, mamy, mamy taki efekt bardzo naturalnych, ale jednak minimalnie ciemniejszych ust niż jakbyśmy to na przykład robili latem, kiedy chcemy, te, kiedy chcemy, żeby usta latem były bardziej, wiecie, bardziej jaskrawe, bardziej w takich kolorach ciepłych, to teraz jak chcemy zrobić sobie bardzo naturalne usta, ale jednak pokazać, że mamy coś tam, coś tam pomalowane, właśnie bierzemy sobie taką kredkę, malujemy sobie najpierw jedną, jedną stronę ust, blendujemy to w stronę środka i słuchajcie, bardzo naturalny, bardzo naturalny, ale z drugiej strony widać, że minimalnie podkręcony kolor ust. Troszeczkę mocniej zrobię, więc zrobię sobie drugą warstwę po prostu. Dolna warga ma, dolną wargę mamy zrobioną, więc teraz czas na górną. I tak samo najpierw sobie obrysowuję delikatnie ponad swoimi naturalnymi ustami. Tak, i teraz to blenduję znowu w stronę środka. Teraz sobie wyczyszczę tutaj naokoło patyczkiem. I słuchajcie, makijaż jesieniary mamy gotowy. Dajcie znać, co o takim makijażu myślicie. No, słuchajcie, no ja uwielbiam malować się jesienią, bo to są moje typowe kolory. <laughs> Dajcie znać także w komentarzach, czy lubicie jesień, a jeżeli nie, to którą porę roku najbardziej lubicie. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zejdźcie na dół i zasubskrybujcie mój kanał, żeby widzieć więcej testów, makijaży fajnych, jedzenia i, i ogólnie wszystkiego. Tak. <laughs> Oczywiście nie zapomnijcie także o daniu łapki w górę. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w następnym filmie. Pa!